Dzień dobry, z tej strony Natalia Prüfer. Pozdrawiam serdecznie z Berlina. W numerze 5 Twórczości możecie Państwo przeczytać mój artykuł w dziale Przegląd Zagraniczny na temat literatury pisanej przez polskich migrantów i przeczytam teraz fragment tego artykułu. My, dzieci polskich emigrantów. Współczesna literatura niemiecka tworzona przez pisarzy polskiego pochodzenia. Dzieci polskich emigrantów, którzy opuścili ojczyznę jakieś 40 lat temu i zaczęli tworzyć swoje życie od nowa po drugiej stronie Odry, są dziś dojrzałymi, świadomymi Niemcami, poszukującymi korzeni, odkrywającymi często ponure historie rodzinne. Niektórzy z nich to pisarze, dziennikarze, lekarze czy satyrycy. Łączy ich nie tylko polskie pochodzenie, lecz także silna potrzeba opisywania swoich osobistych przeżyć z dzieciństwa. Często chodzi o traumy, tęsknotę za dziadkami, którzy zostali w Polsce. Jeszcze częściej o podwójną tożsamość, brak akceptacji samego siebie czy kompleksy. Bycie dzieckiem polskich uchodźców w Niemczech wcale nie było takie cool, jakby to się mogło innym wydawać. Dzieci polskich emigrantów i w ogóle Polacy, choć niewidoczni na kulturalnej mapie Niemiec, zyskują w ten sposób bardzo ważny głos, który jest istotny we współczesnym dyskursie społecznym poświęconym polityce integracyjnej i uchodźczej. To pokolenie wyraźnie mówi, że Polacy także byli uchodźcami i to wcale nie tak dawno. Doskonałym tego świadectwem są powieści takich autorów jak Emilia Smechowski, Przemek Zybowski, Mariusz Hoffman czy Paul Bokowski. Wszyscy urodzili się w Polsce. Ich rodzice zdecydowali jednak, że mają wychowywać się gdzie indziej. Niemieccy wydawcy zdają się obecnie dość otwarci na tego typu literaturę. Wpisuje się ona bowiem w jeden z ważniejszych od kilku lat nurtów literatury niemieckiej. Powieści, wspomnień, reportaży pisanych przez dzieci migrantów z całego świata, które wychowały się w Niemczech. Ich językiem ojczystym, choć na ogół drugim, jest właśnie język niemiecki. Posługują się nim bezbłędnie, ale nadają mu często obcy szlif, naleciałości, wyrażenia czy wręcz słowa pochodzenia z ich ojczyzny. Często piszą o swoich pierwszych latach życia w Niemczech, o traktowaniu ich przez rodowitych Niemców i przełomach życiowych. We wspomnieniach wracają do historii rodzinnych sprzed kilku pokoleń, do wojen, kryzysów, zmian ekonomicznych.
Opisują kulturę dziadków i rodziców, ich zwyczaje, bolączki, tęsknoty. Do najważniejszych przedstawicieli tego nurtu pisarzy niemieckich, których twórczość jest wydawana także w Polsce, należą na przykład Sasza Stanišić, książka Skąd, przełożona przez Małgorzatę Gralińską, Książkowe Klimaty, Nino Haratischwili, powieść Ósme życie, przełożona przez Urszulę Poprawską, wydawnictwo Otwarte, czy Fatma Aydemir, książka Dżiny, przełożona przez Zofię Sucharską, wydawnictwo Cyranka. Nie powinno nas dziwić, że pisanie o migracji i asymilacji oraz o różnych kulturach i krajach pochodzenia jest ważnym odzwierciedleniem niemieckiej codzienności. Według statystyk w Niemczech mieszka aż 28,7% osób z pochodzeniem migracyjnym, co oznacza aż 23,8 milionów ludzi. Do grona dzieci migrantów, którzy piszą o swoim pochodzeniu, należy zaliczyć grupę pisarzy i pisarek pochodzenia polskiego. Ich książki są w Polsce nieznane, a w Niemczech chętnie wydawane i czytane. Choć pisarze ci nie znają się może osobiście, wiele ich ze sobą łączy. Ich rodzice przybyli do Niemiec w latach 70., 80. i 90. XX wieku. Uciekając przed panującym w Polsce komunizmem, biedą, brakiem perspektyw i szarością, pragnęli żyć i pracować inaczej, samodzielnie decydować o swoim losie. Cena za to była wysoka, obojętnie czy w dolarach, czy markach. Ceną płaconą za paszport oraz wolność było bowiem często całkowicie zburzone życie rodzinne, ogromna tęsknota za ojczyzną i językiem, a także ostracyzm ze strony sąsiadów czy przyjaciół, którzy zostali w Polsce. Wraz z przyjazdem do Niemiec życie polskich uchodźców zaczynało się kompletnie od zera. Ich wykształcenie, dorobek, doświadczenia często nie miały żadnego znaczenia. Musieli zmagać się z niemiecką biurokracją, a zamiast gościnności czekały ich nieraz uprzedzenia, komentarze i złe warunki mieszkalne. Dorośli znosili to lepiej lub gorzej, ale jaki wpływ miało to na ich dzieci? I jak te dzieci dzisiaj, w wieku 40 czy 50 lat, opisują swoje dzieciństwo? Jak wspominają Polskę, z czym im się kojarzy i co dla nich oznaczała decyzja wyrwania ich młodych korzeni z otoczenia rodziny, dziadków, przyjaciół do kompletnie obcego środowiska i języka? Przełomową książką o tej tematyce, o której dużo się w Niemczech mówiło, była autobiografia dziennikarki Emilii Smechowskiej. Wir Strebermigranten z 2017 roku. W Polsce książkę wydano rok później pod tytułem My, superimigranci w przekładzie Bartosza Nowackiego przez wydawnictwo Pruszyński i Spółka. Nie odniosła jednak większego sukcesu. Za którą autorka zdobyła nagrody literackie, dziennikarskie i była zapraszana na bardzo wiele spotkań autorskich, nie tylko w polsko-niemieckim gronie.
Książkę komentowały najważniejsze niemieckie media. Odbiła się echem również w kontekście przybywających do Niemiec uchodźców z Afryki. Smechowski stworzyła bolesny portret polskiej rodziny, która praktycznie nie przetrwała emigracji i procesu asymilacji w innym kraju. Kilkuletnia Emilia i jej siostra miały absolutny zakaz mówienia po polsku. Musiały przynosić do domu jak najlepsze oceny z języka niemieckiego i szybko zapomnieć o swoim pochodzeniu. Autorka przypłaciła to poważnym kryzysem i w końcu konfliktem z rodzicami. Cytat. Dla mnie skończyło się to kryzysem tożsamości, ponieważ miałam poczucie, coraz mocniejsze i oczywiście bardzo nieświadome, że coraz bardziej udaję. Trochę grałam, a trochę postrzegałam siebie jako Niemkę i tak się zachowywałam, choć tak naprawdę wcale Niemką nie jestem. Koniec cytatu. Przy okazji swojej powieści Smechowski zwraca uwagę jeszcze na inny ważny aspekt. Polscy imigranci są w Niemczech niewidzialni, szybko się integrują, nie chwalą się swoją kulturą, nie trzymają się w grupie jak na przykład migranci tureccy. Są wciąż zakompleksieni, walczą o przetrwanie, nie chcą być widoczni. Po sukcesie pierwszej książki Smechowski wyjechała na rok z małą córką do Gdańska, by lepiej poznać swoją pierwszą ojczyznę. Efektem tego był zbiór reportaży Rückkehr nach Polen, w którym konfrontuje się z Polską rządzoną przez PiS. Obecnie jest redaktorką naczelną Zeit Magazin, dodatku do najbardziej znanej w Niemczech gazety Die Zeit. W styczniu tego roku opublikowała w nim wywiad ze swoją koleżanką z dzieciństwa, Dorotą Masłowską, która jest w Niemczech bodaj najbardziej znaną polską pisarką, pewnie zaraz za Olgą Tokarczuk. W rozmowie wspominają dzieciństwo w Wejherowie. Podział na tych, co w Polsce zostali, i tych, co uciekli do Niemiec, a także przemiany polityczne stanowią główną oś długiego wywiadu zilustrowanego zdjęciem bloków z płyty. Zachęcam dalszą lekturę mojego artykułu, a w nim dowiecie się również o innych autorach i autorkach. Pozdrawiam.